Rozdział 16. Ania pojechała do uroczyska w piątek wieczorem, 2 dni przed ślubem. Nelsonowie przygotowali obiad dla grona najbliższych przyjaciół i gości przyjeżdżających pociągiem podstawianym dla pasażerów statku. Letni dom doktora Nelsona był wielki, zbudowany bez planu wśród świerków porastających długi półwysep. Po obu stronach widać było zatokę i pas wypinających złociste piersi wydm na wylot obeznanych z wiatrami. Ania polubiła go od pierwszego spojrzenia. Stare domy z kamienia zawsze wyglądają spokojnie i dystyngowanie. Nie boją się deszczu, wiatru ani chwiejności mody. W to czerwcowe popołudnie uroczysko kipiało życiem, młodością i podnieceniem. Przepełniał je śmiech dziewcząt, głosy witających się przyjaciół, bieganina dzieci i nadchodzące prezenty. Wszyscy krzątali się radośnie, przygotowując się do zbliżającej się uroczystości. Dwa czarne koty doktora Nelsona, noszące imiona Barnaby i Szawła, siedziały na balustradzie zabezpieczającej werandę i przyglądały się wszystkiemu jak nieprzeniknione sfinksy. Sally opuściła resztę towarzystwa i zaciągnęła Anię na górę. Zatrzymaliśmy dla ciebie pokój w skrzydle północnym. Oczywiście będziesz go musiała dzielić co najmniej z 3 innymi dziewczętami. Panuje tu straszne zamieszanie. Ojciec kazał ustawić dla chłopców namiot wśród świerków. Później będzie można rozstawić łóżka na werandzie za domem. Większość dzieci będzie można ułożyć na stryżku z sianem. Och, Aniu, jestem taka podniecona. Wychodzenie za mąż jest źródłem niekończącej się radości. Dzisiaj przyjechała z Montrealu moja ślubna suknia. Jest piękna jak marzenie, uszyta z koronki w kolorze kremowym, z koronkowym kołnierzem wyszywanym perłami. Przyszły też prześliczne prezenty. To jest twoje łóżko. Razem z tobą będą spały mami, babcia Gray, Dorota Fraser i Zuzia Palmer. Mama chciała tu położyć Amy Stewart, ale jej nie pozwoliłam. Amy cię nienawidzi, bo sama chciała być moją druhną. Ale dla mnie ona jest za gruba i za niska. Poza tym w sukience koloru zgniłej zieleni wyglądałaby na ciężko chorą. Och, Aniu, przyjechała też ciocia Myszka. Pojawiła się kilka minut przed tobą i wszyscy wpadli w popłoch. Musieliśmy ją zaprosić, ale nikt się nie spodziewał, że przyjedzie wcześniej. Ciocia Myszka? Kto to taki? Ciotka taty, żona Jakuba Kennedy'ego. Tak naprawdę ma na imię Gracja, ale Tomaszek przezwał ją ciocią Myszką, bo stale myszkuje i wyciąga na światło dzienne sprawy, które chcielibyśmy ukryć. Nie ma przed nią ucieczki. Wstaje bardzo wcześnie w obawie, że coś mogłoby jej umknąć i kładzie się spać ostatnia.
Ale nie to jest najgorsze. Kiedy tylko można powiedzieć coś niestosownego, ona na pewno to powie. Przez całe życie nie zrozumiała, że są pytania, których nie wypada zadawać. Tata nazywa jej przemówienia serdecznymi życzeniami cioci Myszki. Ona na pewno zepsuje atmosferę przy obiedzie. Oho, idzie tutaj. Otworzyły się drzwi i weszła ciocia Myszka. Gruba, niska, z ciemnymi włosami i okrągłymi oczami. Poruszając się, rozsiewała wokół siebie zapach naftaliny. Gdyby nie wyraz wiecznego zatroskania malujący się na jej twarzy, przypominałaby wielkiego kota, który się wybrał na polowanie. A więc to pani jest tą panną Shirley, o której tyle słyszałam. W niczym nie przypomina pani panny Shirley, którą kiedyś znałam. Tamta miała piękne oczy. No, Sally, w końcu wychodzisz za mąż. W domu zostanie tylko biedna Nora. Cóż, wasza matka powinna być szczęśliwa, że pozbyła się aż 5 z całej szóstki. 8 lat temu spytałam ją, Janko, czy ty naprawdę wierzysz, że uda ci się wydać je wszystkie za mąż? Moim zdaniem mężczyzna jest tylko źródłem kłopotów, a małżeństwo jest największą niewiadomą, na jaką się w życiu decydujemy. Ale cóż innego kobieta może zrobić? Właśnie powiedziałam to biednej Norze. Zapamiętaj sobie moje słowa, Noro, powiedziałam. Staropanieństwo nie należy do przyjemności. O czym myśli ten Kuba Wilcox? Och, ciociu Gracjo, po co to mówiłaś? Kuba i Nora posprzeczali się w styczniu i od tego czasu on przestał tu przychodzić. Uważam, że człowiek powinien mówić to, co ma na myśli. Lepiej niczego nie ukrywać, dlatego o niego spytałam. Powinnaś wiedzieć, powiedziałam jej, że ludzie mówią, że Kuba zabiera na przejażdżki Eleonorę Pringle. Nora zrobiła się czerwona na twarzy, zezłościła się na mnie i uciekła. A co tu robi Vera Johnson? Nie jest przecież żadną krewną. Vera jest moją wieloletnią przyjaciółką, ciociu Gracjo. Zagra marsza weselnego. Ona? Mam nadzieję, że się nie pomyli i nie zacznie grać marsza pogrzebowego, jak żona Tomasza Scotta na ślubie Dory Best. To zły omen. Nie mam pojęcia, gdzie poukładacie na noc tych wszystkich gości. Niektórych będziecie chyba musieli pozawieszać na sznurkach, jak bieliznę do suszenia. Dla każdego znajdzie się miejsce. Mam tylko nadzieję, że nie zmienisz zdania w ostatniej chwili, jak Helenka Summers. Wywołałabyś straszne zamieszanie.
Twój ojciec ma okropnie dobry humor. Nie chciałabym wywoływać wilka z lasu. Mam tylko nadzieję, że to nie wróży mu rychłego wylewu. Widziałam już coś podobnego więcej niż jeden raz. Tata czuje się świetnie, ciociu, jest tylko troszkę podniecony. Moja Sally, jesteś jeszcze za młoda, żeby wiedzieć, co się może wydarzyć. Twoja matka mówiła mi, że ceremonia odbędzie się jutro w samo południe. Zwyczaje ślubne się zmieniają jak wszystko, ale bynajmniej nie na lepsze. Kiedy ja wychodziłam za mąż, robiło się to wieczorem. Mój ojciec ustawił na stołach weselnych 70 litrów wódki. Ale czego chcieć, dzisiaj są inne czasy. Co się stało z Mercy Daniels? Spotkałam ją na schodach, ma strasznie ziemistą cerę. Bóg jest bogaty w miłosierdzie, chichotała Sally, wciskając się przed kolacją w świeżą sukienkę. Nie cytuj Biblii bezmyślnie, napomniała ją ciocia Myszka. Niech jej pani wybaczy, panno Shirley, Sally jeszcze nie umie wychodzić za mąż. Mam nadzieję, że pan młody nie będzie przypominał wyglądem osaczonej zwierzyny. Wielu młodych tak wygląda. Pewnie się tak czują, ale nie muszą tego przecież po sobie pokazywać. Mam nadzieję, że nie zapomni obrączek. Zdarzyło się to Uptonowi Hardiemu. Zostali sobie z Florą poślubieni kółkami do wieszania zasłon. Jeszcze raz rzucę okiem na prezenty. Dostałaś dużo ładnych rzeczy, Sally. Mam tylko nadzieję, że łyżeczki nie będą aż tak trudne do polerowania, jak się obawiam. Kolacja w oszklonej werandzie przebiegła w radosnej atmosferze. Wszędzie pozawieszano chińskie latarenki, które rzucały kolorowe, przyćmione światło na piękne suknie, lśniące włosy i jasne, nieczernione brwi dziewcząt. Barnaba i Szaweł siedzieli jak hebanowe posągi na szerokich poręczach fotela doktora, częstującego je na przemian resztkami ze swojego talerza. Jest niewiele lepszy od Parkera Pringla, powiedziała ciocia Myszka. Jego pies zasiada przy stole na własnym krześle i ma własną serwetkę. Wcześniej czy później spotka go za to kara. Biesiadników było wielu, ponieważ przyjechały już wszystkie zamężne córki Nelsonów z małżonkami, druhny i drużbowie oraz animatorzy zabawy. Było wesoło, mimo serdecznych życzeń ciotki Myszki, a może właśnie dzięki nim. Nikt nie traktował cioci Myszki poważnie. Młodzi podśmiewali się z niej. Kiedy przedstawiono jej Gordona Hilla, powiedziała: Proszę, proszę, wyglądasz całkiem inaczej niż się spodziewałam. Zawsze sądziłam, że Sally wyjdzie za mężczyznę wysokiego i przystojnego.
Odpowiedziała jej salwa śmiechu. Gordon Hill, rzeczywiście niezbyt postawny, z twarzą, o której przyjaciele mówili w najlepszym razie, że jest przyjemna, wiedział, że jeszcze nie raz usłyszy o sobie równie niepochlebne rzeczy. Do Doroty Fraser ciocia Myszka powiedziała: Patrzcie państwo, za każdym razem widzę cię w innej sukience. Mam tylko nadzieję, że kasa twojego ojca wytrzyma to jeszcze przez kilka lat. Dorota prawdopodobnie zagotowała się w środku, ale inne dziewczęta uznały tę uwagę za śmiechu wartą. Podczas rozmowy o przygotowaniach do obiadu weselnego ciocia Myszka powiedziała: Mam nadzieję, że po posiłku wszyscy oddadzą swoje łyżeczki. Po weselu Gerdy Paul brakowało 5 sztuk i nigdy ich nie znaleziono. Wówczas pani Nelson, która pożyczyła 18 łyżeczek, i szwagierki, od których je pożyczyła, wyglądały na zaniepokojone, ale doktor Nelson stwierdził z humorem: Przed wyjściem każdy będzie musiał pokazać kieszenie, ciociu. Łatwo ci się śmiać, Samuelu. Ja nie widzę w tym nic śmiesznego, kiedy chodzi o moją rodzinę. Ktoś przecież musi mieć te łyżeczki. Nie bywam w gościach, ale mam oczy otwarte, może kiedyś je gdzieś zobaczę. Poznam je na pewno, chociaż minęło już 28 lat. Biedna Nora była wtedy maleńka. Pamiętasz, Janko? Była na ślubie w białej, haftowanej sukience. 28 lat. Ach, Noro, posuwasz się w latach, chociaż w tym świetle wyglądasz młodo. Nora nie śmiała się razem z innymi. Wyglądała tak, jakby lada chwila miała zacząć ciskać gromy. Mimo sukni w kolorze żonkili i pereł w ciemnych włosach przypominała Ani ćmę. W przeciwieństwie do Sally, chłodnej, jasnej blondynki, Nora Nelson miała piękne, czarne włosy, mroczne oczy, ciemne, wyraziste brwi i miękkie, różowe policzki. Jej nos był odrobinę garbaty. Nigdy nie uchodziła za piękność, ale Ani się podobała mimo nadąsanej miny świadczącej o skrywanej urazie. Miała wrażenie, że wolałaby się raczej zaprzyjaźnić z Norą niż z ogólnie lubianą Sally. Po kolacji były tańce. Z szerokich, niskich okien starego, kamiennego domu dochodziły dźwięki muzyki i śmiechu. O 10:00 Nora znikła. Ania poczuła się zmęczona hałasem i powszechną radością. Wymknęła się z holu, podeszła do bocznych drzwi wychodzących na zatokę, zeszła po stromych, wykutych w skale schodach, minęła grupę wysokich jodeł i stanęła nad brzegiem.
Po dusznym pokoju chłodne, słone powietrze pachniało wprost bosko. Na wodach zatoki księżyc malował eleganckie, srebrne wzory. Statek zbliżający się nocą do portu wyglądał jak zjawa. W taką noc ma się wrażenie, że być może natknie się przypadkiem na tańczące syreny. Nora siedziała zgarbiona w ponurym, mrocznym cieniu skały nad samą wodą i była bardziej zachmurzona niż kiedykolwiek. Mogę się na chwilę przysiąść? Spytała Ania. Zmęczyły mnie tańce, poza tym szkoda by było stracić taki śliczny wieczór. Zazdroszczę wam. Waszym podwórkiem jest cały port. Jakbyś się czuła, gdybyś nie miała swojego chłopaka? Spytała bez żadnego wstępu nadąsana Nora. Ani nawet żadnego widoku na chłopca w najbliższej przyszłości, dodała jeszcze bardziej ponura. Uważam, że jeśli nie masz chłopaka, to tylko z własnej winy, powiedziała Ania, siadając obok niej. Wkrótce Nora zaczęła się Ani zwierzać ze swoich kłopotów. Ania miała w sobie coś, co sprawiało, że ludzie często się jej zwierzali. Rozumiem, że powiedziałaś to przez uprzejmość. Niepotrzebnie. Obie doskonale wiemy, że w takich jak ja mężczyźni rzadko się zakochują. Jestem całkiem zwyczajną panną Nelson. To nie moja wina, że nikogo nie mam. Nie mogłam tam dłużej wytrzymać. Musiałam tu zejść i się trochę posmucić. Mam dość uśmiechania się, prawienia wszystkim uprzejmości i udawania, że mnie to nie obchodzi, kiedy mi przygryzają z tego powodu, że nie wyszłam za mąż. Nie zamierzam dłużej udawać. To boli. Nawet bardzo. Jestem ostatnią Nelsonówną, która została w domu. 5 z nas wyszło za mąż. W każdym razie jutro stanie się to prawdą. Słyszałaś, jak ciocia Myszka podczas obiadu powiedziała głośno, ile mam lat? Przed obiadem słyszałam, jak mówiła do mamy, że się postarzałam od zeszłego roku. Jasne, że tak. Aniu, jak ja sobie dam radę z życiem, mając 40, jeśli do tego czasu nie uda mi się zapuścić nigdzie korzeni? Nie przejmowałabym się gadaniem głupiej starszej pani. Nie? Nie masz takiego nosa jak ja. Za 10 lat będzie tak samo garbaty jak nos taty. Z pewnością też nie przejmowałabyś się tym, gdybyś całymi latami czekała, aż pewien mężczyzna ci się oświadczy, ale on by tego nie zrobił. O nie, tym bym się z pewnością przejęła. Właśnie dlatego jestem taka zmartwiona. Wiem, że słyszałaś o mnie i o Kubie Wilcoxie. Ciągnęło się to dość długo. Przez wiele lat kręcił się koło mnie, ale nigdy nie wspomniał o małżeństwie.
Zależy ci na nim? Oczywiście, że tak. Zawsze udawałam, że nie dbam o niego, ale teraz mam już dość udawania. Od stycznia nie pokazał się tutaj ani razu. Pokłóciliśmy się, ale przecież mamy za sobą setki sprzeczek. Zawsze do mnie wracał, jednak tym razem nie wrócił i już nigdy nie wróci. Nie chcę. Spójrz na jego dom po drugiej stronie zatoki, lśniący w świetle księżyca. Pewnie tam jest, a ja jestem tutaj i rozdziela nas port. I tak już będzie zawsze. To straszne. Ale nic na to nie mogę poradzić. Nie przyszedłby nawet, gdybyś po niego posłała? Posłać po niego? Myślisz, że mogłabym to zrobić? Wolałabym umrzeć. Jeśli chce tu przyjść, nic nie stoi na przeszkodzie. Jeśli nie chce, to i ja go nie chcę. Ależ chcę. Chcę, chcę, kocham Kubę i chcę wyjść za mąż. Chcę mieć własny dom, być mężatką i zamknąć usta cioci Myszce. Chciałabym się na chwilę stać Barnabą i Szawłem, żeby móc jej poubliżać. Jeśli jeszcze raz nazwie mnie biedną norą, cisnę w nią wiadrem na węgiel. Chociaż tak naprawdę ciocia mówi to, co wszyscy myślą. Mama już dawno pogodziła się z tym, że nie wyjdę za mąż i dała mi spokój, ale reszta stale mi dokucza. Nienawidzę Sally. Wiem, że jestem okropna, ale naprawdę jej nienawidzę. Dostanie jej się miły mąż i śliczny dom. To nieuczciwe, żeby ona miała wszystko, a ja nic. Nie jest ani lepsza, ani mądrzejsza, ani ładniejsza ode mnie, ale miała więcej szczęścia. Wiem, że jestem okropna, ale nie obchodzi mnie, co sobie o mnie pomyślisz. Myślę, że jesteś strasznie zmęczona po wielu tygodniach przygotowań do wesela i że to, z czym dotąd trudno sobie było radzić, teraz stało się nieznośne. Rozumiesz mnie. Zawsze wiedziałam, że ty mnie zrozumiesz. Zawsze chciałam się z tobą zaprzyjaźnić, Anno Shirley. Podoba mi się twój śmiech. Zawsze chciałam śmiać się tak jak ty. Nie jestem aż tak ponura, jak się może wydawać. To przez te moje brwi. Mam wrażenie, że one odstraszają ode mnie mężczyzn. Właściwie nigdy nie miałam prawdziwej przyjaciółki od serca. Ale zawsze był przy mnie Kuba. Przyjaźniliśmy się ze sobą od dzieciństwa. Kiedy chciałam, żeby przyszedł, zapalałam światło w małym okienku na strychu i Kuba zaraz przypływał. Wszędzie chodziliśmy razem. Żaden inny chłopak nie miał u mnie szansy. Zresztą nigdy nie było innego chłopaka. A teraz wszystko skończone. Miał mnie dość i skorzystał z kłótni, żeby się ode mnie uwolnić. Obawiam się, że jutro mogę cię nienawidzić za to, co ci dzisiaj powiedziałam. Dlaczego?
Wydaje mi się, że człowiek zwykle nienawidzi tych, którzy poznali jego sekrety, powiedziała Nora z lękiem. Ale przed ślubem w rodzinie w człowieka jakby coś wstępowało. Zresztą mnie to nie obchodzi. Nic mnie nie obchodzi. Och, Aniu Shirley, jestem strasznie nieszczęśliwa. Pozwól mi się wypłakać na twoim ramieniu. Jutro będę musiała się uśmiechać i udawać szczęśliwą. Sally uważa, że nie zgodziłam się być jej druhną tylko dlatego, że jestem przesądna. Wiesz, mówi się, że kto był druhną 3 razy, nigdy nie wyjdzie za mąż. Ale to nie dlatego. Ja po prostu nie miałabym siły stać i słuchać, jak Sally mówi tak, wiedząc, że ja nigdy nie będę miała okazji powiedzieć tego Kubie. Chyba zaczęłabym wyć z rozpaczy na całe gardło. Ja też chcę być panną młodą, dostać wyprawę, mieć bieliznę oznakowaną moim monogramem i dostać tyle ślicznych prezentów. Nawet srebrną maselniczkę od cioci Myszki. Ona zawsze daje w prezencie ślubnym srebrną maselniczkę. Brzydką, z przykrywką jak kopuła kościoła. Stawialibyśmy ją na stole do śniadania, żeby Kuba mógł się z niej śmiać. Aniu, ja chyba oszaleję. Tańce już się skończyły, kiedy przyjaciółki wracały do domu, trzymając się za ręce. Każdemu pokazano jego miejsce. Tomasz Nelson wynosił właśnie Barnabę i Szawła na noc do stodoły. Ciocia Myszka siedziała na sofie i myślała o tych wszystkich okropnych rzeczach, które jutro, miejmy nadzieję, się nie zdarzą. Mam nadzieję, że nie znajdzie się nikt, kto by wstał i oświadczył, że zna przeszkodę uniemożliwiającą zawarcie tego związku. Tak było na ślubie Tyldy Hatfield. Gordon nie będzie miał tyle szczęścia, powiedział Drużba. Ciocia Myszka przygwoździła go wzrokiem ciężkim jak głaz. Młody człowieku, małżeństwo to nie żart. Zgadzam się z panią w całej rozciągłości, dowcipkował dalej młody mężczyzna. Cześć, Noro. Kiedy dasz nam okazję potańczyć na twoim weselu? Nora nic nie powiedziała, tylko podeszła do niego i uderzyła go najpierw w jeden policzek, potem w drugi. Nie żałowała przy tym siły. Potem poszła na górę, nie oglądając się za siebie. Jest przemęczona, stwierdziła ciocia Myszka.